Niniejsza płyta przeznaczona jest dla wszystkich użytkowników gramofonów stereofonicznych jako środek pomocniczy do szybkiej kontroli i regulacji całej aparatury odtwarzającej jedynie przy pomocy słuchu, bez użycia przyrządów pomiarowych. Na początek prosimy ustawić gałkę do regulacji siły głosu w takiej pozycji, ażeby głośność słyszanych w tej chwili zapowiedzi była zbliżona do głośności normalnie słuchanej muzyki. Gałki do regulacji barwy najlepiej ustawić w położeniach środkowych. Następnie należy obrać sobie stałe miejsce na osi symetrii głośników,